Korzystając z gościnności Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, dyskutujemy o jednym z najważniejszych elementów Konstytucji dla Nauki, tej wielkiej reformy polskich uczelni i instytutów naukowych. Szkoły doktorskie rzeczywiście są ogromną szansą. Szansą, która, jestem przekonany, że będzie przez większość polskich uczelni, zwłaszcza przez te najlepsze uczelnie, w pełni wykorzystana. Co się zmieni? Po pierwsze, doktoranci nie będą już traktowani jako studenci, trochę starsi, tylko będą traktowani jako najmłodsi, ale naukowcy. Po drugie, zmieni się model pracy, współpracy między promotorami, czy szerzej kadrą naukową, a doktorantami. To już nie będą wąsko specjalistyczne, zbyt wąskie dotychczasowe studia doktorskie, doktoranckie, to będą interdyscyplinarne szkoły doktorskie prowadzone tak, jak robi się to w najbardziej rozwiniętych naukowo krajach świata. I bardzo ważny jest też ten element reformy, który zapewnia doktorantom stabilność finansową. Wszyscy doktoranci, wszyscy uczestnicy szkół doktorskich będą otrzymywali stypendia naukowe.